Witam serdecznie po dłuższej przerwie. Wreszcie coś nagrywamy. Ganiam z sąsiadem. Tam jego jedna część, tu druga, tam trzecia, a tu jeszcze czwarta. Ja mam tyle. 160 gołębi. Na razie mi wystarczy, ładnie idą w ścinkę. Ale czy coś będzie? Może z tymi parami. Teraz by się przekręciły, to by ścina była, ale nie ma. Wreszcie mam. O, jest. Złapały się. Nie. No teraz się złapały. Mam lepszy telefon. Dobra. Trzeba coś na podrzut, ale my nie mamy nic na podrzut, bo to wszystko chodzi. Lipa. Ale one były niedawno ganiane. Same. To myślę, że długo nie będę chodzić. Roztwieramy to towarzystwo. A tu mamy jednego na podpust. A tam jeszcze jest trzy. Trzy pod wiatą. Powiem ci wam, o kurwa mać. Zobaczcie, ile tego jest. Moje się zmieszały wszystkie. Manie katastrofa. Pierwsza taka ścina od bardzo dawna. Jeszcze takiej ściny nie było. Powiem wam, że jest masakra. Mogą być baty, albo nie. Wiecie, 400 gołębi, a 160. Myślę, że jest duża różnica. Ale myślę, że damy sobie z tym radę. Moje stare wygi, to sobie pomyślcie, ile on ma. O, moja chyba gromadecka się odcina, albo jego, nie wiadomo. Powiem wam, że w porównaniu moich z jego to jest kupeczka.
Pamiętasz, jak nagrywaliśmy tamten odcinek z tym?
Pamiętam, pamiętam.
O, tu jakiś pocztowy.
Ja nagrywałem! Słoikiem.
No już dawno takiej ściny nie było.
Ale rip ta ręka. No i co ty myślisz, jeszcze letka? A, wyrzucę przez płot zaraz.
Ładnie chodzą.
Weź.
Pierwsza ścina od bardzo dawna taka. Nie było takiej ściny. Nie było dawno takiej ściny.
Możesz zobaczyć gołębia.
Powiem wam. Sąsiad mało co jaja nie zniesie. <laughs> Zobaczcie. Podgania. Zobaczcie, ile tutaj jeszcze chodzi. Tutaj chodzi ze setka pewnie. Po dachu. Ile na dachu.
Ja z nim.
No i tam. Tu jakiś żałobnik. To jest jego żałobnik. On już, powiem wam, że ale szaleje sąsiad. Szaleje, jakby się szaleją na jakiś pocztowy ktoś napuszczał. O. Jakieś dziwne pocztowe, jakieś kurde mulemansy. Ale sąsiad wariuje. No nie, czasami to śmiechu warte,
Możemy pokazać, że jak idziemy do domu?
ale powiem wam, że ciekawie, ciekawie. O, tutaj
To taka ukryta.
może być fajnie. Myślę, że mogą być straty i zyski. Ostatnio też tak było, że o, jakieś kurde napuszczonych popielate, czy tam jakieś takie mroziate pocztowe.
Może nie.
To już zaczynają rwać moje. O, zaczynają się rwać. Się odcięły. Z powrotem się ścięły. O, fajnie, fajnie. <clears throat> Fajnie. Jeszcze się rozerwały. Myślę, że te są wszystkie moje. Ale to jeszcze pewnie nie ostatnia ścinka. Teraz.
Czym, jakie będą straty?
To jak?
Baty? Patrz przez lornetkę, patrz się, jak tam lot. I znowu ścinka. Teraz będzie znowu. <clears throat> Czy to jakiś jasny? Czy to ten mroziaty?
Dlaczego nagrywasz tylko siebie, a nie nagrywasz?
Albo żałobnik, albo perłowy jakiś koroniaty. Nie wiem właśnie, co to jest. Bo to chyba nie mój łysek. Powiem wam, że tu na 160 to trochę mało jest gołębi.
Ale
Ciekawe, jak to jest. Były młode Berliny, może pozostawały.
i się zbieram.
Nie wiem sam. Tu się zaczynają trochę rwać od niego.
Papa wujek.
Papa! Jego ładnie siadają. No, ciekawe, ile straty. Ale tu jeszcze są i jego. Widzę. Tam też coś nie półsiadało. O. Sporo jeszcze było. Idą do domu. Łajzy. Niewdzięczne. Ale pewnie coś tam padło. O, Berlinek przyszedł. Coś tam padło pewnie. Czy to jego, czy to moje? Nie wiadomo.
Coś tam na pewno padło, no ale może to źle nie będzie. No trochę tutaj jeszcze chodzi, no. Parę sztuk. Idziemy po drobnicę. Myślę, że coś jego się też zawieruszyło. Sypniemy troszkę drobnicy. Jakieś ciemne się zrywają, to pewnie moje harpagany. Ale oj, tam ma być ciekawie i wesoło. Moje zdanie jest takie. Albo baty, albo w lewo, albo w prawo, jak to się mówi. Tam jakiś młody peściak w tym jest. Gładki. Jakiś Budapeszt. Ciemny. Sąsiada. Drugi poszedł Budapeszt. Coś tam było, tu jeszcze góra jest na pewno. Raczej chyba sąsiada. Zobaczymy, coś tam usiadło. Czyje to? Nic tu nie widać.
Powiem wam, że jak patrzę, to luźno się zrobiło. Kurwa, był Budapeszt sąsiadowy. Budapeszciak był. Właśnie nie wiadomo, co tutaj jest, co jest co, bo powiem wam, że o co chodzi, że ma dużo kontrolek takich samych. Takich samych jak ja. Nie wiadomo, co jest co. Dwa siedziały. Kaszaloty. O, wszystko, sraluchy są moje. Te. No dobra. Kończymy na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich serdecznie po dłuższych przerwie. Będziemy nagrywać. Mamy drugi telefon. A jest Budapeszt. O. Nawet nie widziałem, powiem wam. Żółty. Widzicie? Żółty Budapeszt. Dobra. Będę kończył. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Łapiemy tego żółtego. Zobaczymy, czy wejdzie, ale coś nie ma chęci. Jeszcze raz pozdrawiam.